Dzień dobry w sobotę. Dzisiaj chciałbym Wam zostawić takie trzy rozkminy na podstawie dzisiejszej przypowieści, którą czytamy w Kościele. Przypowieści o talentach w wersji mateuszowej, bo kontynuujemy Ewangelię Mateusza. Trzy myśli, takie, które myślę, że gdzieś tam między sprzątaniem a myśleniem może warto podjąć w sobie i coś z tej Ewangelii dla siebie też wziąć. Pierwsza jest taka, że zobaczcie, że bardzo często, kiedy czytamy przypowieść o talentach, to możemy usłyszeć, że ten trzeci człowiek, który dostał jeden talent, był po prostu leniem, czyli nie podjął pracy, nie, nie rozwijał tego, co dostał, nie pomnażał tego majątku, który dostał, po prostu wziął i zakopał. Ale może warto zauważyć, że nawet to, że zakopał, wymagało pewnego rodzaju pracy. To znaczy musiał wykopać tą dziurę, musiał schować tam ten pieniądz, musiał to zakopać. I być może y, obiektywnie ta robota w porównaniu z tym, co zrobili ci dwaj pozostali, jest bardzo mała, to jednak on wykonał jakąś robotę. I tutaj chciałbym y, zostawić wam i sobie taką myśl, że zobaczcie, jak łatwo przychodzi nam oceniać innych ludzi. To znaczy, najprościej powiedzieć w kontekście całej tej przypowieści, że ten trzeci był leniem, że nie podjął po prostu wyzwania, któremu postawiono, które ten pan, który dał mu te pieniądze, przed nim postawił, on po prostu zakopał, był leniem. Ale może warto trochę, oczywiście psychologizując, ale też patrząc na swoje doświadczenie, bo przecież mamy różne doświadczenia, nie jesteśmy wszyscy tylko ludźmi sukcesu, zobaczyć, że to, co z zewnątrz może się innym wydawać czystym lenistwem, może mieć też inne swoje powody. Znaczy, nie wiemy dokładnie, bo to jest oczywiście tylko opowiastka, to nie jest historia z życia, to jest pewnego rodzaju obraz, który ma nam pomóc zrozumieć pewną rzeczywistość, ale możemy tutaj właśnie dzięki temu trochę uruchomić wyobraźni i jakby a, adaptując to do naszej codzienności, zobaczyć, że bardzo często, kiedy mówimy o sobie, jestem leniwy, no bo stawiamy sobie jakieś poprzeczki i potem nie wykonujemy tego, co sami sobie założyliśmy, albo inni nam założyli, no albo patrząc na innych ludzi, łatwo nam powiedzieć, że ktoś jest leniem, trudniej nam zobaczyć, że motywacją wcale nie musi być to, że ten człowiek jest leni-, leniwy, ale właśnie może jakieś jego uwarunkowania, może to jest strach, może to jest kwestia jakichś trudnych doświadczeń wcześniej.
Łatwo powiedzieć, że ktoś jest zły, bo widzimy jakąś jedną sytuację z jego życia i na podstawie tego budujemy yy, no, narrację tak naprawdę o całym jego życiu i próbujemy go ocenić. Więc yy, to wam zostawiam. Czy zbyt łatwo nie przychodzi nam o sobie albo o innych mówić, że są leniami, złymi ludźmi, a może za mało wkładamy też wysiłku do tego, żeby ich zrozumieć. Druga rzecz, która mi przychodzi w tej lekturze <clears throat> tej Ewangelii, tej przypowieści, to jest kwestia zazdrości. I tutaj chciałbym zacząć od siebie, to znaczy, że widzę w swojej historii życia dużo takich momentów i myślę, że to chyba dalej we mnie jest bardzo mocne, że porównuję się z innymi, że widzę przed sobą ludzi, którzy są, nie wiem, bardziej utalentowani, dostali więcej właśnie talentów, darów, yy, są bardziej, nie wiem, przebojowi, byli mądrzejsi ode mnie, jak sobie patrzę na przykład w historię yy, swojej edukacji, yy, no mają po prostu sukcesy. I wtedy bardzo łatwo, kiedy się patrzy na takich ludzi, szczególnie jak się ma taką też konstrukcję psychiczną, yy, no, porównywać siebie do innych, zazdrościć, ale ta zazdrość nie rodzi we mnie w tym momencie jakiegoś impulsu do tego, żeby siebie zmieniać, żeby pomnażać to, co jest we mnie dobre, ale właśnie podcina skrzydła. Sprawia, że nie myślę perspektywicznie, że inni mogą być dla mnie takim dobrym wyzwaniem, mogą być dobrym odnosikiem, odnośnikiem do tego, żeby no właśnie powielać to, co ja mam. I trochę w drugą stronę to może działać, że taki człowiek, który ma problemy z samooceną, może bardzo łatwo poszukać sobie w swoim kręgu ludzi, którzy w jego oczach są gorsi, bo dostali mniej, przynajmniej tak mnie się wydaje. I wtedy budować swoje poczucie wartości na tym, że ja mam więcej, że jestem lepszy, przynajmniej w jakichś dziedzinach. A zawsze, jak wiemy, możemy sobie znaleźć kogoś gorszego, kogoś, kto według nas yy, nie tylko otrzymał mniej, bo to jakby od niego nie zależy, ale też według naszych kryteriów robi mniej. I pytanie, co z tym zrobimy. Mam tu przed sobą Ewangelię, dlatego że <clears throat> trzecia myśl jest taką myślą trochę totalnie inną. No bo tradycyjnie, kiedy patrzymy na tę Ewangelię o talentach, no to właśnie myślimy w takim kluczu, że no Bóg dał nam pewne zdolności, właśnie pewne talenty, bo talenty tutaj w tej Ewangelii to są pieniądze, ale w języku polskim talenty no to są jakieś nasze zdolności, uzdolnienia, jakieś predyspozycje i, i bardzo często właśnie interpretujemy ją na takiej zasadzie, że no mamy to pomnażać, że mamy powielać to, co dostaliśmy. A może warto popatrzeć inaczej. I wziąłem sobie Ewangelię, w sensie książkę, dlatego że w Ewangelii Łukasza, pamiętacie, czytamy dzisiaj Mateusza, w Ewangelii Łukasza ta przypowieść jest umiejscowiona w takim miejscu, w takim momencie Ewangelii, kiedy Jezus z uczniami zmierzają do Jerozolimy. I w, u Łukasza jest w ogóle taki wątek, że to się często pojawia, to zderzenie. Kiedy Jezus mówi o Królestwie Bożym, to właśnie myśli o Królestwie Bożym, myśli w perspektywie boskiej, a uczniowie bardzo często, kiedy myślą o Królestwie Bożym i o tym, że On jest Mesjaszem, myślą w takiej perspektywie bardzo ziemskiej. To znaczy, że Jezus przyszedł, żeby ogłosić Królestwo Boże. No i oni teraz zmierzają do Jerozolimy <clears throat> i znowu tutaj powołam się, jak ktoś potrzebuje takich obrazków mocniejszych na The Chosen, warto sobie zobaczyć, jak narasta w nich takie podniecenie, takie napięcie, że kiedy dojdą do tej Jerozolimy, kiedy on tam wejdzie jako syn Dawida, no to właśnie zostanie ogłoszony Mesjaszem, zostanie ogłoszony królem i pokonają Rzymian. I wtedy Jezus jako ten Mesjasz będzie przywódcą, który wyzwoli Izraela. I taki jest kontekst, że oni idą do tej Jerozolimy. I wtedy Jezus opowiada tę przypowieść w wersji Łukaszowej nie o talentach, tylko o minach. Ale miny to też jednostka monetarna. I może warto zobaczyć to w kluczu w ogóle tego, jak Jezus czym bliżej Jerozolimy jest w większym konflikcie z faryzeuszami, z uczonymi w piśmie i zobaczyć, że Jezus nie tyle, tak jak my to tradycyjnie interpretujemy, mówi o darach Bożych, o tym, że mamy je pomnażać, ale jakby, nie wiem jak to powiedzieć, trochę podstępem krytykuje tę mentalność ludzką. To znaczy, że pokazuje pewną karykaturę, pokazuje w tej przypowieści no właśnie takiego ludzkiego władcę, który ma pieniądze, ma gest, przywołuje swoich sług, swoje sługi do tego, żeby, zobaczcie, mówiąc tak językiem trochę korporacyjnym, namnożyli mu tych pieniędzy, czyli żeby pracowali na niego, pracowali na jego zyski, żeby byli ludźmi, którzy, okej, dostaną za to jakieś pieniądze, dostaną wynagrodzenie, ale że ostatecznie chodzi o to, że ten władca jest zwykłym ludzkim władcą, który chce pomnożenia swoich pieniędzy, swoich min. I I Jezus być może, ja nie wiem, czy tak było, ale tak sobie myślę i też yy, yy, tak, yy, ta trzecia moja myśl właśnie komentarza do tej Ewangelii jest taka, że może warto zobaczyć, że Jezus trochę krytykuje takie myślenie, że nie idzie do Jerozolimy po to, żeby zbudować Królestwo Boże właśnie oparte na pieniądzach, na zysku, na pomnażaniu, na tym, że władca bogaci się kosztem tych, którzy na niego pracują, tylko jego królestwo jest czymś całkowicie innym. I trochę przemawia za tym to, co jest na końcu tej przypowieści. Pamiętacie, powiadam wam, każdemu, kto ma, będzie dodane, a temu, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. To jest wersja Łukaszowa. I tutaj redaktorzy Biblii Tysiąclecia dają przypis, żeby się cofnąć do Ewangelii Świętego Łukasza, do rozdziału ósmego i wersetu osiemnastego. Tam Pan Jezus mówi o tym, że nikt nie zapala lampy i tak dalej, żeby ją stawiać pod korcem, i kończy to takim zdaniem. Uważajcie więc, jak słuchacie, bo kto ma, temu będzie dodane, a kto nie ma, temu zabiorą i to, co mu się wydaje, że ma. I może y, y, warto też dzisiaj w sobotę trochę podumać nad tą trzecią myślą, nad tą trzecią, nad tym trzecim spojrzeniem na tą Ewangelię, że y, Jezus y, jakby pokazuje inną logikę i że nam się też może wydawać w chrześcijaństwie, że pomnażanie swoich talentów, y, co jest słuszne oczywiście, bo to jest współpraca z tym, co nazywamy łaską Bożą, ale że czasami nas to może zaprowadzić do takiego momentu, że tego sobie tak dużo naprodukujemy, bo jakby w punkcie startowym dostaliśmy bardzo dużo, mamy też pewien zmysł pomnażania, więc pomnażamy, ale w pewnym momencie to się może obrócić przeciwko nam, to znaczy możemy nie zauważyć tego momentu, że my już nie mamy, tylko nam się wydaje, że mamy i będzie nam to odebrane. Lubię w Biblii, w Ewangelii właśnie taką, taką możliwość, żeby popatrzeć trochę inaczej na pewne teksty i nie chodzi o to, żebyśmy podważali jakieś tradycyjne nasze komentarze, ale chodzi o to, żebyśmy rozszerzali nasze horyzonty. Pamiętacie świętego Ignacego, medytacja świętego Ignacego. Ignacy daje zawsze jakiś werset biblijny, żeby podumać nad tym, co tam jest, jak to słowo ma się do mnie i żeby pójść za tym, co mnie, w czym mnie prowadzi duch. Oczywiście to jest kwestia rozeznania, czy prowadzi mnie duch, czy tylko moje myśli, a może zły duch mi coś podpowiada, ale chodzi o to, żeby dać sobie przestrzeń do tego, żeby zobaczyć coś więcej, żeby to słowo mogło na nowo we mnie zapracować, żeby mogło we mnie zapracować, żeby mogło pokazać mi moje życie jeszcze z innej perspektywy, no bo to jest szansa na to, i wracamy jakby do pierwszej myśli, że my tak naprawdę możemy się rozwijać.
Więc to Wam zostawiam na sobotę. Ta przypowieść o talentach w wersji Mateuszowej czy o minach w wersji Łukaszowej. Warto do niej wracać i w tym klasycznym rozumieniu, czyli pomnażania tego, co mamy, nie bania się tego, żeby nawet jeśli mamy mało, to to zmieniać, ale też żebyśmy zobaczyli trochę szerzej inne możliwości, bo to nam pomoże stawać się ludźmi, którzy no, bardziej będą próbować kochać siebie, ale też innych ludzi, dając im y, taką przestrzeń do tego, żeby, mówiąc banalnie, byli ludźmi. Dobrej soboty Wam życzę. Jeśli będziecie dzisiaj sprzątać, to dobrego sprzątania. Bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność na kanale i za to, że zostawiacie swój ślad swojej obecności tutaj w komentarzach czy w innych miejscach. Do zobaczenia, trzymajcie się.